Zanim poświęcisz czas na ten materiał, chciałbym Ci obiecać jedną bardzo prostą rzecz. Po oglądnięciu tego materiału będziesz bliżej prawdy na temat szeroko pojętej spekulacji, która jest nieodłącznym elementem każdego handlu, ale nie na odwrót, i po prostu tak zwanego handlu na giełdzie, czy też z języka angielskiego tradingu, niżeli prawdopodobnie po oglądnięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu procent płatnych materiałów na temat handlu na giełdzie dostępnych obecnie na rynku. I jako że trading właśnie opiewa na prawdopodobieństwie, to ja również tutaj skorzystam z tego słowa, ponieważ na bazie moich dotychczasowych doświadczeń i na bazie kilkuletniego tak naprawdę bardzo mocnego, intensywnego researchu nie znalazłem jeszcze materiału, który by w jasny i przejrzysty sposób przedstawiał esencję tradingu, esencję spekulacji. Jeśli takowy powstał, z chęcią go zobaczę, zapraszam do sekcji komentarzy. Natomiast ja dzisiaj podejmuję rękawice i z taką tezą wychodzę i uważam, że każda osoba, która zaczyna swoją przygodę ze spekulacją, zaczyna swoją przygodę z tradingiem, a takich jest bardzo dużo, bo jak pokazuje mój kanał i wiadomości, które od Was dostaję, to ilość wiadomości, w których dostaję zapytanie: cześć, nauczysz mnie tradingu, cześć, jak nauczysz się tradingu, kropka, jest zatrważająca. I od tego chciałbym zacząć. Od błędnego podejścia, które powoduje, że zadajemy tego typu pytanie. Pytanie, które jest całkowicie kuriozalne i pytanie, które jest błędne. I tutaj mała adnotacja. W żaden sposób nie chciałbym, i tutaj użyję tego sformułowania, szanownego Państwa, szanownych widzów oglądających ten materiał urazić. To, że nazywam to pytanie głupim i to, że osoba zadająca to pytanie niestety sprawia wrażenie dla mnie, dla osoby, która już ma pewnego rodzaju wiedzę i doświadczenia, pytanie kuriozalne, w żaden sposób nie powoduje, że ja myślę o takich ludziach źle. Dlatego, że to nie w nich jest problem, a problem leży w systemie edukacji i problem leży w systemie, w którym żyjemy i to społeczeństwo bierze odpowiedzialność za to, że nie edukujemy ludzi, młodych ludzi i nie tylko młodych ludzi, na tyle, żeby nie padali ofiarą fałszywego przedstawienia esencji prawdy na temat spekulacji i tradingu i czym w ogóle jest handel na giełdzie i tych wszystkich sformułowań, które tak są w pewnym sensie odrębne. Trading, handel na giełdzie mają powiązanie, bo to po prostu w pewien sposób e, prozaiczne przetłumaczenie tego z języka angielskiego, natomiast spekulacja i handel to są dwie inne rzeczy, które bardzo często, e, no cóż, słychać, że są no, wypowiadane w sposób, że tak powiem, po prostu na zasadzie na tej samej płaszczyźnie i przede wszystkim zamiennie. Natomiast no jest to błędne i to też postaram się Wam udowodnić. Także serdecznie, moi drodzy, zapraszam. Pierwsza i najważniejsza rzecz, o której musimy powiedzieć sobie jasno i wykorzystam tutaj TradingView jako swoją tablicę, z którą będę tutaj w pewien sposób wchodził w relację, tworząc ten wykład. Moi drodzy, pierwsza i bardzo, naj, bardzo prosta rzecz. Jeśli mówimy, zadajemy pytanie, jak nauczyć się tradingu, to tak jakbyśmy zadali komuś pytanie, jak nauczyć się jeździć na rowerze. Tak, moi drodzy, narysujmy sobie tutaj jakiś prosty rower, jakieś siodełko, jakieś tutaj jakąś kierownicę i to jej oczywiście gdzieś jakieś tam pedały, tak? Nie umiem rysować, totalnie musicie, musicie mi, moi drodzy, wybaczyć. Więc to jest pytanie, które opiewa o ten sam sens. I teraz oczywiście, oczywiście, że zadając takie pytanie możecie trafić na geniuszy, na wszelkiego rodzaju magistrów ze specyfikacji rowerów i kolarstwa, którzy opowiedzą wam o tym, że jeśli będziecie układać swoje ciało w odpowiedni sposób, to będziecie w stanie jechać szybciej. Magistrów, którzy opowiedzą wam o materiałach, z których możecie e, wykorzystać, żeby utworzyć rower, żeby on był bardziej lekki, od na przykład materiałów, które możecie skorzystać oczywiście w przypadku produkcji na przykład opon do tego roweru, czy jakiś tam szprych, jeśli dobrze to odmieniam, jeśli nie, to bardzo przepraszam, dawno nie używałem tego słowa i nie do końca pamiętam, w jaki sposób to odmienić. Natomiast, moi drodzy, bardzo prosta sprawa. Nie nauczycie się jazdy na rower, na rowerze, niezależnie od tego, ile publikacji przeczytacie, ile materiałów oglądniecie na ten temat, ile pieniędzy wydacie, ile szkoleń kupicie, jeżeli się na nim nie wypierdolicie przynajmniej raz. Po prostu. Jeśli ktoś pamięta naukę, proces nauki jazdy na rowerze, to doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że wsiadł na ten rowerek i dopóki nie zdarł sobie kolan, to nie ma opcji za Chiny, żeby nie zrozumiał, jakie elementy i jakie rzeczy prowadzą do tego, że po prostu się wypieprzamy. Analogicznie jest ze spekulacją. Ktoś może przekazać nam informacje na temat tego, co w jego przypadku działa, natomiast jest to i spekulacja, i która jest elementem handlu, i zaraz też o tym wszystkim opowiem. I handel z użyciem spekulacji jest w bardzo prostym rozumieniu złożoną z rzeczą, w której my jako ludzie musimy skorzystać z bardzo dużej ilości, nie chcę powiedzieć aspektów, ale bardzo dużej ilości wszelkiego rodzaju elementów nas. Już to tłumaczę. Jeśli wchodzimy na rower, musimy utrzymać równowagę, musimy użyć odpowiedniej siły, musimy myśleć o przerzutkach na przykład, jeśli mamy takowy rower z przerzutkami, tak? Musimy myśleć o terenie, po którym jedziemy, o warunkach atmosferycznych, czyli używamy głowy, koordynacji ruchowo-myślowej. Po prostu. Tak to nazwałem, pewnie źle i pewnie pewnego rodzaju poloniści teraz będą się ze mnie wyśmiewać i pisać epopeje w komentarzach, jak rzucam pewnymi słowami. Trudno, trudno, niestety, moi drodzy, nie mam magistra z polonistyki i tak dalej. Mam nadzieję, że mówię w sposób jasny i zrozumiały. Więc na całokształt jazdy na rowerze składa się bardzo dużo czynników, które my jako ludzie musimy postarać się zrozumieć i wykorzystać naraz. Tu i teraz. Wsiadamy na rowerek, pedałujemy, patrzymy, co się dzieje, po czym jedziemy, po czym zaraz będziemy jechać, co się wydarza, wypieprzymy się jeden, drugi, trzeci, czwarty raz, zedrzemy sobie kolana, zrozumiemy, a pada deszcz, nie chcę jechać, bo się wypieprzę, a żwirek, nie chcę jechać po żwirku na przykład szybko, bo znowu się wypieprzę. Jeśli ktoś handluje na rynku, to doskonale zda sobie sprawę, że można tutaj wrzucić sto tysięcy analogii do stop lossów i tak dalej. Nieistotne. Sęk w tym, że tylko i wyłącznie praktyka jest w stanie tego was nauczyć. Nie ma jeszcze, tak jak w Cyberpunku na przykład, jakichś chipów, które możemy sobie e, na przykład właśnie wszczepić gdzieś do głowy i zaaplikować sobie umiejętność. Na pewno oglądaliście jakieś filmy science fiction, w których właśnie ktoś aplikuje sobie tego typu umiejętności, na przykład, albo mamy takie marzenie z dzieciństwa przed egzaminem, żeby wgrać sobie jakąś książkę, tak, do głowy. Większość osób pewnie kiedyś w którymś momencie swojego życia o tym pomyślała. To też nie ma opcji, tak jak wspomniałem, na to, żeby bez praktyki nie nauczyć się tradingu. Dlatego zadając komuś pytanie, jest to pytanie błędne, ponieważ powinniśmy zadać pytanie, które brzmi: naucz mnie teorii na temat tradingu i pokaż mi, jak nauczyć się tego praktycznie. Trzeba to rozwinąć, ponieważ zadanie tego pytania w taki sposób niestety powoduje, że wchodzimy w paradoks, w którym myślimy, że osoba X, czyli jakikolwiek spekulant, czyli jakikolwiek w tym przypadku na przykład jakiś tu kolarz, tak, który jeździ na tym rowerze już długi czas, jest, jest takim kozakiem, tak, to jest, to jest, siedzi sobie tutaj, nie wiem, ma jakąś tam koszuleczkę, no nieważne. My przychodzimy do niego i mówimy, hej, naucz mnie tego samego i myślimy wtedy, myśląc o tradingu, myślimy, że to jest tak samo jak, nie wiem, z tabliczką mnożenia albo czymkolwiek innym, że jest jakaś teoria, która jest powielalna i którą jesteśmy w stanie wgrać do swojego mózgu, że on teraz użyje tutaj paranormalnych jakichś e, mocy i prześle nam po prostu teraz całą swoją wiedzę na ten temat i po prostu będzie krzyczał i powie nam brrr, Masz całą moją wiedzę i całą moją koordynację, którą sobie wytworzyłem i teraz wy będziecie zapierdzielać na tym rowerku i będziecie tak samo skuteczni jak on. Niestety nie jest to możliwe. Ta osoba i ten kolarz może przedstawić wam, powiedzieć wam, słuchaj, jest taki tak, jest taki tak, możecie tutaj warto zwracać uwagę na przykład na właśnie powierzchnię, czy w ogóle osoba, która po prostu potrafi jeździć na rowerze. Warto zwracać uwagę na warunki, warto sprawdzać, jakie jest ciśnienie nawet w oponach, w jakim stanie jest twój rower, jak wygląda łańcuch i tak dalej, i tak dalej. Natomiast samej jazdy bardzo mi przykro, możesz, ja ci pomogę, przytrzymam cię, pokażę ci mniej więcej, w jaki sposób tu trzeba ciało ułożyć, ale ty musisz to poczuć. Musisz po prostu w pewnym sensie napiąć mięśnie, konkretnie twoje ciało, twój mózg musi wytworzyć sobie połączenia, które pozwolą mu później zrozumieć całość aspektu jazdy na rowerze. Analogicznie jest w przypadku spekulacji, czyli handlu, na, i która może być oczywiście elementem handlu na giełdzie, co powoduje, że my musimy nauczyć się tego praktycznie. To znaczy, jeśli ktoś przekaże nam tonę teorii na temat tego, w jaki sposób handlować na giełdzie, bo powie nam o tym, że on w przeszłości kiedyś kupił złoto, jak było po tyle, tyle i sprzedał, jak było po tyle i tyle i zarobił na tym, to w jaki sposób my na bazie tej informacji mamy teraz pójść na rynek i powiedzieć, o, no ta, Jurek mi mówił, że jak było po tysiąc siedemset, to sprzedał za tysiąc osiemset i zarobił. Mamy tysiąc siedemset, kupiłem za tysiąc siedemset, kurwa leci dalej. <laughs> Czemu Jurek nie miał racji, tak? Czemu, czemu Jurek nie miał racji? Bo Jurek wypieprzył się pewnie kilka razy i zrozumiał, że wtedy jak było tysiąc siedemset, to były takie i takie warunki, na przykład makro, mikroekonomiczne. Wtedy zakres ceny wskazywał to, że to było tanie dla niego z jego perspektywy i spekulując i podejmując decyzję handlową, jednocześnie handlując tym złotem, czy za pośrednictwem kontraktu, czy za pośrednictwem brokera, nie ma to kompletnie znaczenia. Wystawił się na konkretne ryzyko, bo stwierdził, że bardziej prawdopodobnym wydarzeniem jest to, że ta cena wzrośnie. Bardzo proste, prawda? Czyli teraz, kiedy i, i to, że my powielimy to zachowanie, nie oznacza w żaden sposób, w żaden sposób, moi drodzy, że my znowu zarobimy, bo złoto spadło na tysiąc siedemset. Analogia do rowerka, jeśli kolarz nam powie o tym, albo po prostu profesjonalny rowerzysta opowie nam o tym, że on siedzi i w taki, w taki sposób i na przykład potrafi jeździć po, nie wiem, powiedzmy sobie śliskiej nawierzchni w taki, w taki sposób, albo potrafi w takich i takich warunkach jeździć, to nie znaczy, że jak my wsiądziemy i tylko dlatego, że dowiemy się, że on potrafi tak jeździć, na przykład gdzieś po górach, tak, to my zjeżdżając z tej górki tutaj się nie zabijemy. No, no niestety, samo to, że nam to powie, nie wystarczy. My musimy ćwiczyć na małych pagórkach, uczyć się tego, po kolei rozumieć, o, tu muszę tak ułożyć stopę, tu muszę tak ułożyć nogę, tu muszę tak o tym pomyśleć, tu muszę tak o tym pomyśleć.
Mam nadzieję, że w dosyć jasny i dosadny sposób przedstawiłem Wam istotę tego, że nie jesteśmy w stanie nauczyć kogoś tradingu, tak samo jak nie jesteśmy w stanie nauczyć kogoś jazdy na rowerze, jesteśmy w stanie nauczyć teorii na ten temat, a sam proces nauczenia się musi wystąpić samoistnie. My możemy tylko w tym pomóc jako ludzie. I to jest wszystko. Dlatego jeśli ktokolwiek, kto sprzedaje jakiekolwiek szkolenie, mówi: nauczę cię tradingu, nauczę cię handlu na rowerze, no to po prostu kłamie. Nie jesteś w stanie kogoś nauczyć dyscypliny, która polega na umiejętności koordynacyjnej w wielu aspektach tej dyscypliny konkretnej jednostki. To jest tak, jakbyście znowu poszli na przykład, o tym kiedyś Rafał Zaorski mówił na przykład w Trading Jam Session wielokrotnie, tak jakbyście poszli na przykład do Roberta Lewandowskiego czy do kogokolwiek i powiedzieli, że chcecie nauczyć się na przykład grać tak jak on. No i on wam powie, no napierdalaj w gałę po prostu codziennie i odpuszczaj imprezy i może ci się uda, tak? I może ci się uda. I na tym polega moim zdaniem największy problem w zrozumieniu spekulacji, w zrozumieniu tradingu, że tak jak u mnie na kanale znajdziecie szereg materiałów, w których ja pokazuję, co mi pozwoliło dojść do sytuacji, w której ja rozumiem, że jeśli zakres ceny na przykład, ja rozumiem, tak, weźmy nawet tego tu Nasdaqa, który tu mamy, że ja rozumiem, że jeśli wpadamy na przykład do tego fair value gap, do tego C B spadkowego na bazie metodologii, z których korzystam i widzę z niego taką i taką reakcję, to wiem, i jest to na przykład pierwszy raz, to wiem, że jeśli zamkniemy się w odpowiedni sposób, jeśli rynek pokaże mi konkretną sytuację, to wiem, że bardzo możliwe, że wtedy na bazie tej sytuacji mogę antycypować konkretny spadek. Proste. Czy to oznacza, że jeśli ty zrobisz to samo ponownie z tego miejsca, to wydarzy się analogiczna rzecz? No nie. To oznacza, że ja na bazie swojego doświadczenia i ekspozycji na rynek, swojej jazdy na rowerze, nauczyłem się rozumieć to w taki sposób i nauczyłem się postrzegać warunki w taki sposób i wskazywać bardziej prawdopodobne wydarzenie. I teraz, moi drodzy, bardzo ważna kwestia. Uważam, że w pewnego rodzaju błędnym jest stwierdzenie, i tutaj chciałbym to troszeczkę w pewien sposób zaatakować, że my genetycznie jesteśmy upośledzeni pod kątem spekulacji, pod kątem handlu na giełdzie i to nam przeszkadza. Ja uważam, że jest to niepełna prawda. Uważam, że z jednej strony potrafimy dużo wycierpieć. Potrafimy wycierpieć bardzo dużą rzecz na bardzo dużą ilość po prostu no, złych rzeczy, które nam się przytrafiają, na przykład na rzecz bardzo małej nagrody i ta mała nagroda powoduje, że już jesteśmy uchachani.
Bo taką tezę stawia wiele osób, że generalnie my w procesie ewolucyjnym musieliśmy bardzo dużo wycierpieć, na przykład ulatać się pół dnia za zającem, żeby pierwszy raz nauczyć się go złapać, bla, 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 nieistotne. Jasne. Natomiast faktem jest, że człowiek to jedna wielka maszyna do wskazywania bardziej prawdopodobnego wydarzenia, kropka. Jeśli ktoś mi nie wierzy, to niech sobie pomyśli, ile razy nawet podświadomie podejmujemy decyzję, przechodząc przez ulicę. Patrzymy w lewo, patrzymy w prawo, nic nie jedzie z lewej, nic nie jedzie z prawej. Duże prawdopodobieństwo tego, że nie pierdolnie mnie samochód. Czy jest szansa, że spadnie na mnie na przykład sopel, jak jest zima, bo są takie warunki? No jest taka szansa. Czy jest szansa, że będzie na przykład właśnie taka nawierzchnia, ja wypieprzę się, wywalę aniołka i rozjedzie mnie samochód? No jest taka szansa. Więc każdy z nas, każdy człowiek prędzej czy później uświadamia sobie, bądź też nie, ale załóżmy, że tak, że wskazujemy takie bardziej prawdopodobne wydarzenia, tylko nie do końca potrafimy to nazwać. Ale jesteśmy dosyć świadomi tego, że no wszędzie czyha na nas niebezpieczeństwo. Zawsze może się wydarzyć coś, co będzie odstępstwem od reguły tego bezpiecznego na przykład przejścia w konkretnym miejscu. Tak samo, moi drodzy, jest na rynku. Na rynku i generalnie nauka tradingu polega, czyli nauka, i teraz bardzo ważna kwestia, nauka handlu za pośrednictwem spekulacji. I teraz czym, moi drodzy, jest spekulacja, a czym jest handel? Każdy handel jest spekulacją, ale nie każda spekulacja jest handlem. Bardzo prosto. Możemy spekulować, że cena wzrośnie, spadnie, może tak, może tak i nie brać czynnego udziału w tej spekulacji, czyli po prostu handlować na tym, handlować kupując na przykład złoto, kupując kontrakty na złoto. Sposobów jest oczywiście bardzo dużo. Nie uczestniczyć, nie wystawiać się na ryzyko z tym związane. I wtedy mówimy o tym, że jeśli to robimy, to jesteśmy handlarzami, no bo każdy handlarz jest spekulantem. I nawet jeśli ktoś mówi, że dobra, dobra, ale ja sobie jadę kupić tam w hurtowni parę rzeczy, sprzedaję je u siebie drożej w sklepie, ja, co ja spekuluję? No spekulujesz, że jedziesz z tym towarem, nie wpadniesz do rowu z tym towarem. Jeśli, jeśli masz ubezpieczenie, to spekulujesz. To spekulujesz, bo ubezpieczasz się od wydarzeń niefortunnych zdarzeń. Czy jesteś w stanie je przewidzieć? No nie. Więc masz stop lossa na swoim, po prostu w postaci swojego ubezpieczenia. Analogicznie, jeśli kupujesz konkretne rzeczy do swojego sklepu i z, na, z nadzieją, że sprzedasz je drożej, i nadzieja jest tutaj bardzo ważną kwestią, nie masz tej pewności. Nie masz tej pewności, że ktoś obok ciebie Nie otworzy takiego samego sklepu i nie zacznie tego sprzedawać na przykład taniej. Albo na przykład wydarzy się sytuacja, która spowoduje, że ludzie nie będą chcieli tego kupić. I to się przeterminuje. Spekulujesz, że sprzedasz to, zanim się to przeterminuje na przykład, tak? Więc masz tonę możliwości i tonę sytuacji, które powodują, że spekulujesz za każdym razem, kiedy handlujesz. To, że potrafisz wskazać już na tyle skutecznie bardziej prawdopodobne wydarzenie, w którym mówisz, że kupując na przykład szereg takich i takich artykułów, mała szansa jest na to, że ta cena ulegnie znacz większej fluktuacji, która spowoduje, że nie będę w stanie sprzedać tego z zyskiem, to tylko i wyłącznie twoja umiejętność handlarza i tego, że jesteś zajebistym handlarzem i potrafisz wskazać produkty, które nie są objęte wysokim ryzykiem. I to jest, moi drodzy, bardzo istotne. I jeśli ktoś w jakikolwiek sposób zdaje sobie sprawę z tego, że są produkty, które są objęte dużym ryzykiem zmiany ceny i na przykład tego, w jaki sposób, w jaki sposób waha się ta cena, to niech zda sobie sprawę z tego właśnie, dlaczego na przykład przy yy, przypadku, chociaż to będzie trochę głupi przykład, mimo wszystko, ale mocno obrazowy, dlaczego mamy zmienne tablice przy stacjach paliw? No, bardzo prosto, no, właśnie żeby zmieniać nam cenę, tak? A nie jedna stała cena przez miesiąc. Moi drodzy, no to jest, to jest rzecz oczywiście oczywista, na którą wpływa wiele innych kwestii, ale nie o tym, bo tu można by było obalać, tu można by było argumentować. Sęk w tym, że każdy handlarz jest spekulantem, każdy handlarz chce zarobić i tyle. To, czy tu w grę wchodzi krótka sprzedaż, czy w grę wchodzi długa sprzedaż, czyli ktoś chce zarobić na spadkach, na wzrostach, to są, to są, moi drodzy, to są wszystko pewnego rodzaju elementy całej tej układanki, ale fakty są takie. Każdy handlarz, spekulując, stara się wskazać bardziej prawdopodobne wydarzenie, które pozwoli mu zarobić. Kropka. Bierze pod uwagę fakt tego, że może, mogą wydarzyć się sytuacje, serię różnych wydarzeń, które spowodują, że nie zarobi. Dlatego się ubezpieczamy, dlatego myślimy o poduszkach finansowych i tak dalej, i tak dalej, moi drodzy. I żeby w tym wszystkim, w całym tym gąszczu tych informacji, którą was zasypałem, jakoś się odnaleźć i rzeczywiście teraz, żebym był w stanie dać wam serię rzeczywistych, moim zdaniem, elementów, które wchodzą w skład tego, jak nauczyć się tradingu, zadając już to w pewien sposób błędne pytanie, To moim zdaniem nie ma innego sposobu niż wypieprzenie się na rowerku, czyli pójście na rynek i dostanie w dupę. I teraz wchodzimy w bardzo, bardzo, bardzo rozległe morze. Rozległe morze, które stanowi dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć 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 procent przyczyny, dlaczego większość na rynku traci. Kiedy spojrzycie na jakiekolwiek badania, mam stary materiał, w którym omawiam badania, zrobię nowy, żeby już była jasność, żeby była kotwica, do której mogę was rzucić, gdzie tam po prostu omówię wszystkie badania, będę siedział jak profesor po prostu, którym nie jestem i patrzył od A do Z i omawiał wam tak, w tym miejscu tak to wygląda. Natomiast każda osoba, która przeglądnie sobie badania, największe badania na temat tradingu, na przykład gdzieś tam przeprowadzone w Hiszpanii przez Rodrigueza, bo tylko to jest nazwisko, mam nadzieję, że tak. Moi drodzy, w każdym bądź razie to były jedne z większych badań. Generalnie większość z tych badań wskazuje bardzo, ale to bardzo prostą rzecz. Ludzie nie potrafią uczyć się na rynku na błędach. Po prostu. Bo kiedy ty wsiadasz na rowerek, to zedrzesz sobie kolana i po prostu poczujesz wpierdziel. Poczujesz zdarte kolana. My jako ludzie, i tutaj wchodzi nasze upośledzenie genetyczne, że my jako ludzie, dopóki nie mamy fizycznego bólu, ciężko nam zrozumieć, że coś rzeczywiście jest błędne z naszej strony, robimy coś źle, bo nie wchodzi tutaj strach związany bardzo często, no niestety, z odejściem z tego świata. No bo przecież kiedy źle pojedziemy na rowerze i zjedziemy za szybko, to spadniemy na ten głupi ryj i sobie go rozwalimy, bądź sobie coś tam skręcimy i tak dalej i mamy ryzyko konkretnych wydarzeń. Jeśli wchodzi w grę psychika i pieniądze i tylko tutaj dostajemy wpierdziel, to proszę zobaczyć bardzo częste zdarzenie, które ma miejsce, jeśli chodzi na przykład o toksyczne relacje międzyludzkie. Jak często i jak gęsto wpadamy w takie relacje. Każdy zna na pewno przykład kogoś, kto siedział w takiej relacji i mimo, że psychika mu po-, wielokrotnie już się przejechała, wielokrotnie słyszeliście nawet pewnie w jakichś wydarzeniach, wiadomościach, on mnie zdradził pięć razy, znaczy w paradokumentach i tak dalej, nieistotne, w jakichś nawet u swoich koleżanek, kolegów słyszeliście kogoś, kto powiedział na przykład, że ktoś go zdradził pięć razy. To dlaczego za pierwszym razem nie ustawiłeś stop lossa, do widzenia, żegnamy się, tak? Bo psychicznie jesteśmy w stanie znieść duży, duży ciężar. Natomiast fizycznie, o, tu zaczyna się, tu zaczyna się inny temat. Tu fizycznie zaczyna się gadka pod tytułem, że nasz organizm zaczyna działać w zupełnie inny sposób. I niestety właśnie to jest największy problem spekulacji.
której możemy również właśnie handlować i to tu pojawia się największy problem. To znaczy, moi drodzy, pojawia się problem pod tytułem tego, że niestety dostajemy wpierdziel tylko psychicznie. I teraz dopóki w jakiś sposób, nie chodzi tu teraz, żeby się biczować, niech ktoś nie, nie wysuwa takich wniosków, dopóki w jakiś sposób nie zaczniemy, moi drodzy, układać sobie tego w głowie, to znaczy nie zaczniemy tworzyć fizycznych rzeczy związanych z tradingiem, dzienników, nagrywać samego siebie, nagrywać swoje reakcje tak, żeby mieć jakieś fizyczne rzeczy z tym związane, nawet fizyczne w postaci nagrania jak konkretnego, to bardzo ciężko będzie nam nad tym pracować, bo nie będziemy w stanie w swojej głowie przekonać się, że te błędy, które popełniamy, są rzeczywiste. Tylko za każdym razem będziemy z nadzieją wsiadać na rowerek, a w nasze wypieprzenie się będzie tylko tutaj. Wyobraźcie sobie, że macie nauczyć się jazdy na rowerze, wsiadacie na rower i cały czas jeździcie na symulatorze, w którym jak się wypieprzacie, to się nic wam nie dzieje. Po prostu. No to w sumie zaczyna się zabawa, tak? Zaczyna się co? Zaczyna się hazard. Zaczyna się myślenie w charakterze tego, że chuj, zjeżdżam z tej górki, wywalę się trudno, beka, nie? Jeszcze może fajniej się obrócę, może rozwalę pół kąta. Zwróćcie uwagę, moi drodzy, co się wtedy dzieje. Jeśli nie mamy konsekwencji fizycznych, tylko psychicznie, bo, bo co, bo nie wiem, bo ktoś może powiedzieć, no dobra, ale mamy konsekwencje w postaci tego, że stracę pieniądze. Moi drodzy, gdyby ktoś podchodził na poważnie od samego początku do tradingu i do swoich pieniędzy, to nie wrzucałby ich na giełdę po pięciu minutach zapoznania się z tematem, nie korzystając z kont demo. Więc od początku ta osoba trzeba zakładać, że nie podchodzi poważnie do tematu pieniędzy. Ktoś może powiedzieć, dobrze, może została oszukana. No właśnie, i po to jest ten materiał, że jeśli jest osoby, jeśli są osoby, które są oszukane dlatego, że nie mają wiedzy na ten temat i mają wizję w swojej głowie, że wkładając tam pieniądze, na tym zarobią, to niestety właśnie to jest ten najgorszy przypadek, bo to jest ten przypadek, w którym nie dość, że nie rozumieją te osoby esencji prawdy na temat spekulacji, tradingu, handlu na giełdzie, to dodatkowo została im wgrana fałszywa wizja na ten temat. I to powoduje jeszcze, to jest, to jest moi drodzy tak, jakbyście nie dość, nie dość, że nie wypieprzacie się na tym rowerku, to jeszcze nigdy tak naprawdę na nim nie jeździcie, bo jeździcie na wyimaginowanym rowerze. Ktoś, nie wiem, daje wam jakieś coś, co ma, nie wiem, pięć kół i w sumie nie służy do niczego, nie wiem, nieistotne, nie chcę tutaj już wymyślać, po prostu ktoś wciska wam bullshit, że na przykład, nie wiem, o, to, to jest rower. I tak to dobrze zrobi, że powie wam, że to jest rower. A teraz się będziecie zastanawiać, a co to jest? Moi drodzy, to jest do regulacji oświetlenia, które mam na biurku. Nie zobaczycie, bo mam mocniejsze oświetlenia. Nieistotne.
Na tym to, moi drodzy, polega. Dobrze, dwudziesta siódma minuta, na tym kończę ten materiał. Mam nadzieję, a raczej nawet pewnego rodzaju pewność, że przekazałem wam sens tego wszystkiego, że przekazałem wam, w jaki sposób sensownie podejść do nauki tradingu. Że trzeba zadać i w swojej głowie przede wszystkim ułożyć to pytanie, że ja nie uczę się, nie uczę się samej praktyki, tylko uczę się teorii na ten, na ten temat, którą wykorzystuję w praktyce po to, żeby się tego nauczyć i zrozumieć, że uczę się wskazywać bardziej prawdopodobne wydarzenie i rzeczy z przeszłości, tak jak wspominałem wielokrotnie w swoich materiałach, nie, świat nie jest deterministyczny, jest interdeterministyczny, więc nie jesteśmy w stanie na bazie przeszłości stwierdzić na sto procent, coś się wydarzy w przyszłości. Możemy tylko umiejętnie wskazywać bardziej prawdopodobne wydarzenia. Trzymajcie się, moi drodzy, bądźcie bezpieczni. Cześć!